Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
Bip, bop. Zabić całą ludzkość. Myślicie, że wizja postapokaliptycznej wojny z robotami to odległa fantazja twórców filmów i gier science fiction? Nic bardziej mylnego, jakby powiedział pewien znany użytkownik języka szwedzkiego. A przynajmniej w Wielkiej Brytanii nie jest to wcale tak odległa wizja. Jeżeli bowiem wierzyć generałowi Nickowi Carterowi, brytyjska armia w latach 30. naszego obecnego wieku może składać się nawet w 1/4 z robotów. Warto tutaj zaznaczyć, że pan generał w wywiadzie nie powiedział, że tak będzie, ani że takie są cele, ale patrząc na obecny postęp można wysnuć takie projekcje, choćby przyglądając się temu, jak szybko znaczenie na polu walki zyskują obecnie drony. Nawet stosunkowo niewielkie kraje pozostające bądź co bądź na uboczu areny międzynarodowej, jak Armenia czy Azerbejdżan w konflikcie o Górny Karabach, wykorzystują tą zaawansowaną technologię. Na marginesie dodam, że oba kraje podpisały już pokój, przy czym de facto Armenia skapitulowała. Ale fakt zastąpienia części żołnierzy robotami najwyraźniej nie wynika wyłącznie z fanaberii rządzących, ale też z potrzeby, bowiem od jakiegoś czasu brytyjskie wojsko nie jest w stanie sprostać celom rekrutacyjnym, posiadając obecnie niecałe 74 tysiące zawodowych żołnierzy, gdy celem jest około 82 tysiące. Takie roboty mogłyby zatem nie tylko wypełnić lukę, ale wręcz zwiększyć wartość bojową Armii Królewskiej. Ciekaw jestem, czy te droidy bojowe będą pracowały na systemie operacyjnym Android! <laughs> Jezu, jakie suche. Telefony ze starszym Androidem mogą niedługo napotkać na coraz większe problemy z korzystaniem z internetu. Nie wiem, ilu z was bądź waszych znajomych siedzi, dajmy na to, na jeszcze antycznym, ale swego czasu bardzo popularnym Androidzie 2.3 Gingerbread, ale wiem za to, że znam sporo osób, które do dziś korzystają z chyba z najpowszechniejszego do tej pory Androida 4.1 Jelly Bean czy 4.4 KitKat. I te osoby niedługo mogą napotkać na problemy. A to za sprawą dostawcy darmowego certyfikatu szyfrowania od Let's Encrypt, który zyskał sobie całkiem dużą popularność, szczególnie wśród mniejszych stron. Innymi słowy, dostawca certyfikatu twierdzi, że użytkownicy telefonów z wersją Androida poniżej 7.1.1 Nougat nie będą ufać głównemu certyfikatowi począwszy od 2021 roku. Zablokuje to dostęp do wielu bezpiecznych stron www, a według szacunków ponad 1/3 użytkowników smartfonów z zielonym robotem nadal operuje na systemie poniżej Nougata. No niestety technologia gna do przodu i nie będzie na nikogo czekać. Jakie zatem mamy rozwiązania? Po pierwsze, możemy zmienić telefon na nowszy, co moim zdaniem, jeżeli lubicie swój obecny, jest nieekonomiczne i nieekologiczne. Drugim rozwiązaniem jest bowiem wgranie nowszego Androida, tak zwanego Custom ROMa.
Średnio zaawansowany serwisant w punkcie naprawy telefonów powinien być w stanie to zrobić, a ceny, jakie widziałem, to między 50 a 100 zł w zależności od telefonu. Natomiast trzeci sposób, najprostszy, ale jedynie częściowy i oddalający w czasie nieuchronne, to zainstalowanie mobilnej przeglądarki Firefox. Mozilla bowiem jest partnerem Let's Encrypt i będzie dalej wspierana. Innymi słowy, zostaliście ostrzeżeni, więc jeżeli nie chcecie zostać nieprzyjemnie zaskoczeni wraz z Nowym Rokiem, warto się tematem zainteresować już teraz, żeby nie obudzić się z ręką w nocniku. Albo gorzej, z fabryką w pożarze, jak MSI. Na razie trudno powiedzieć coś więcej, ale jakiś czas temu na Reddicie pojawił się krótki filmik ukazujący buchające płomienie i kłęby dymu nad obiektem z wielkim logiem MSI. Użytkownik Big Fag 651 zatytułował go bardzo humorystycznie. Najwyraźniej kwatera główna MSI w Chinach właśnie spłonęła. Tu idzie mój 3080. Tu idzie ten chłopiec! Następnie również z trzeciej ręki do portali newsowych zaczęły docierać informacje, że jest to fabryka MSI w chińskim mieście Kunshan w prowincji Suzhou, niedaleko Szanghaju. Jednak serwis AnandTech donosi, że udało im się skontaktować z przedstawicielem MSI i pożar miał miejsce nie w Kunshan, a w Bao'an koło Shenzhen. Potwierdził też, że wypadek miał miejsce 5 listopada i że szczęśliwie w jego trakcie nikt nie ucierpiał, a same linie produkcyjne nie zostały uszkodzone. Pozostaje zatem liczyć, że jeżeli zamówiliście płytę główną, kartę graficzną czy laptopa od MSI, to że dojdzie na czas i nieosmolony. I przed cyberpunkiem. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się. Pa, pa!